Program oglądają Państwo dzięki właścicielowi autotesto.pl, firmie sprawdzającej auta używane przed zakupem na terenie całej Polski.
Pan po lewej, kareta szóstek. Pan po lewej wygrywa. Dziękuję panu. Dziękuję panu. Słuchaj, sprawdź mi auto, posłałem ci wszystkie szczegóły.
Aha, widzę. Dobra, się robi.
Jezu, Boże, jak ja nie lubiłem francuskich aut zawsze, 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 zawsze. Pierwsze, na czym od razu się skupimy, jak pomyślimy o tym samochodzie, no to oczywiście jest silnik. Wtedy, w latach 90., rewolucyjna jednostka, dwulitrowy, 140-konny IDE, 16 zaworów. Pierwszy silnik wtedy, w takiej masowej produkcji, z elektronicznym wtryskiem. Pozycja za kierownicą niska, fotel dobrze trzyma, a jednocześnie jest dobra widoczność, plus silnik, którego moc od razu odczuwamy. Wtedy ta dwulitrowa, 16-zaworowa jednostka o tej mocy 140 koni to była rewolucja technologiczna. To auto zostało stworzone tylko i wyłącznie do jazdy, bo jak skupicie się na wnętrzu, jak przyjrzymy się temu, jak to wygląda, no to jasne, był to w latach 90. taki trend, by robić tego typu samochody w środku, ale ten jajkowaty, okrągły wygląd każdego elementu mnie trochę odrzuca. Wygląda to strasznie dziecinnie.
Mam dla Ciebie dobre wiadomości, bo według ekspertów z autotesto.pl to auto jest godne polecenia. Bierz!
Wiele się o tym mówi, jak to francuskie samochody są awaryjne, jak to mają duże problemy, zwłaszcza z elektroniką, ale też z mechaniką. Tutaj pod pewnymi względami było podobnie, bo z jednej strony mieliśmy kwestię samego silnika, który nie był awaryjny, no ale z drugiej strony osprzęt silnika, dostarczany przez zresztą zewnętrznych dostawców, nie stworzony przez samo Renault, no to to już był problem. Meganka w bardzo fajny sposób nawiązuje do przeszłości marki Renault. Nazwa swoją drogą wzięła się z projektu koncepcyjnego z 1988 roku, który nigdy nie wszedł do produkcji, a przód, grill dokładnie rzecz biorąc, w wersji przedliftowej, czyli nie w naszym egzemplarzu, nawiązywał do Renault 19 z lat 60.
Zresztą jeżeli chodzi o design, zawsze była to mocna strona francuskich samochodów, niezależnie od marki. Zawsze one się czymś wyróżniały i tutaj podobnie mamy z bardzo charakterystycznym tyłem, który zwłaszcza w kultowej wersji kolorowej, czyli żółtej, przyciągał uwagę. Atrakcyjny, dosyć szeroki tył, typowy dla nadwozia coupé, co nie zmienia faktu, że ładny. Charakterystyczna rzecz, którą też odczuwamy w samochodach sportowych albo takich, które próbują być sportowymi, to oczywiście bardzo twarde zawieszenie. No ale w tym wypadku na trasie, przy dużych prędkościach, ono się jak najbardziej sprawdza. Swoją drogą ten model Renault próbował się przebić do rajdów WRC, ale niestety udało się to zrobić tylko w Mistrzostwach Europy. W pozostałych konkurencjach zdecydowanie przegrywał ze swoimi francuskimi braćmi, czyli z Peugeotem i Citroenem.
Przyznam szczerze, wsiadłem do tego samochodu i już chłopaki trochę mnie tutaj sceptycznie do niego nastawili, ale jak wyjechałem na prostą drogę, jak dodałem gazu, jak poczułem, jak on wbija w fotel, ach, to można się w tym samochodzie zakochać. Wygląda świetnie, w środku jest mega wygodne. No i to zawieszenie to jest po prostu mua. Fotele są mega, ale to mega wygodne. Jeśli chodzi o widoczność w tym samochodzie, jak rozmawialiśmy sobie z chłopakami, JJ stwierdził, że tutaj jest fatalnie, on nic nie widzi. Ale ja stwierdzam, że to nie jest wina samochodu, to wina JJ'a. Tak jest, to jest rasowe coupé. Wszystko się trzęsie, ale po prostu to jest taka adrenalina, no cudownie, naprawdę. Chłopaki na pewno tego nie przeżyli. Te białe zegary dodają mu trochę takiego sportowego charakteru. Ale w sumie jakby były czarne, też na pewno byłaby wielka frajda nim jeździć. Tutaj było dużo małych awarii. No najczęściej oczywiście niestety ta elektronika lubiła nawalać. Tylko z drugiej strony to jest renówka. To auto się albo kocha, albo się go po prostu nie kupuje. A jeśli chodzi o naszą Megankę, naprawdę musicie uwierzyć, że to przyspieszenie, to jak to auto jeździ, powoduje, że zapomina się o wszystkich mankamentach tego samochodu. O tym, że jest głośno, że z tyłu nikt nie usiądzie, a jak usiądzie, to będzie mu niewygodnie, będzie myślał tylko o tym, że chce już wracać. O tym, że ono się czasami lubi popsuć w mniejszy lub większy sposób.
To wszystko jest nic. To jest 140-konny silnik, który spala około 7-8 litrów na trasie, do 10 w mieście, co wbrew pozorom przy takim silniku nie jest jakimś dużym wynikiem. Kierownica w tym modelu jest skórzana. Wydawało mi się, że powinna być miękka, bo sprawia takie wrażenie takiej grubej, takiej mięsistej kierownicy. Ale jest twarda i no nie czuję, że ona jest ze skóry. To wygląda jak jakaś imitacja skóry. No to nie jest akurat fajne w tym samochodzie. Generalnie wykonanie tego auta to też jest typowe Renault. Plastik, plastik, jeszcze raz plastik i to jeszcze taki trochę trzeszczący, taki jakoś do kitu wykonany. Ja wiem, że to auto nie jest śliczne. Ja wiem, że to jest Renault, więc ono się musi psuć. Ja wiem, że to auto ma już swoje najlepsze czasy za sobą, ale ono jest naprawdę prześwietne. A wiecie, co jest najlepsze? Właśnie to.
Panowie, gramy klasycznego Hold'ema, wejście za 50. Rozpoczynamy. Panowie, ostatnia karta.
Dokładam. Sprawdzaj.
Sprawdzam.
Wygrywa pan po prawej. Panowie, w puli jest 5 milionów złotych. Ostatnia karta pozostaje do odsłonięcia.
Sprawdzam. Podbij.
Wygrywa pan po lewej. Panowie, w puli mamy 20 milionów złotych. Pozostają 3 karty do odsłonięcia.
Sprawdzam.
Dziesiątka kier.
Wchodź za wszystko.
A może podkręcimy stawkę?
Pan po lewej wchodzi za wszystko.
Ale to jest wszystko, co miałem.
Wszystko? Tylko tyle.
W tej chwili gramy all in. Szóstka kier, proszę pana o odsłonięcie kart. Pan po prawej, trójka dziesiątek. Proszę. Pan po lewej, kareta szóstek. Pan po lewej wygrywa. Dziękuję panu. Dziękuję panu.
Pierwsza generacja tej Meganki, którą jeździmy, była produkowana od 95 do 2002 roku. Co ciekawe, jako że oczywiście ta Meganka była następcą Renault 19, wiele części, na przykład skrzynie biegów, zawieszenia i niektóre silniki zaczerpnięto właśnie z Renault 19. Nasze auto doczekało się jednego liftingu w 99 roku. Na uwagę zasługuje fakt, że nasze auto miało bardzo dużo wersji nadwoziowych. Hatchback, kombi, coupé, sedan, minivan, nawet kabriolet. Minivan później zresztą nazwany został Renault Scenikiem, którego wszyscy dobrze znamy. Produkcję zakończono w 2002 roku, bo na rynek weszła druga generacja Renault Megane. Zupełnie inny design, w zasadzie rewolucja w stosunku do tego, co widzimy tutaj. Wersję, którą jeździmy, można nazwać specjalną i to nie tylko dlatego, że to coupé, ale przede wszystkim dlatego, że tylko w coupé i kabriolecie był dostępny silnik 2.0, 16-zaworowy. Natomiast niedostępne były silniki 1.4 i 1.6 75-konny. Tak mam, że kiedy wsiądę do auta, przyjadę się te chociażby paręset metrów, coś już czuję, jestem w stanie coś już powiedzieć, jakieś emocje auto we mnie wzbudza i jest tak również w tym przypadku. Niestety w tym przypadku są to emocje negatywne. Moje ogólne wrażenie, strasznie wszystko jest tutaj ociężałe. Jeździliśmy naprawdę autami większymi, o większych gabarytach i tam się tak nie czułem. Mimo że tu jest to wspomaganie, nie wiem, być może to kwestia jakiegoś błędnego po prostu pierwszego wrażenia, które zadecydowało już o tym wszystkim. Niemniej mam właśnie takie nieodparte wrażenie tej ociężałości. Trzeba też zaznaczyć, że jest w tym aucie zła widoczność. Prawdopodobnie dlatego, że jest to wersja coupé. Niemniej, no jak dla mnie to jest dosyć duży minus i sprawia mi to dyskomfort. Ten samochód nie jest dla mnie. Czuję się w nim źle, niekomfortowo. Już nawet pomijam design, bo nie spodziewałem się żadnej rewelacji, choć z zewnątrz zapowiadało się fajnie. Niemniej, kiedy jadę, skręcam, manewruję, wciskam te pedały, wszystko jakoś chodzi tak ociężale, opornie. Nie podoba mi się to, nie przywykłem do tego i nie jest to po prostu za bardzo mój klimat, acz trzeba przyznać, że jak się przyspieszy, to to auto rusza i ma kopyto. Niemniej ogólne wrażenie na minus mnie nie robi.
Ja z tym autem mam duży problem. Patrzę na nie z zewnątrz i mi się bardzo podoba. Tył rewelacyjny, szeroki, charakterystyczne światła, wszystko bardzo zwarte. Przód z kolei zgrabny. Bardziej mi się podobał egzemplarz przedliftowy, ale tu też jest nieźle. Wchodzę do środka i tu już mi się nic nie podoba. Jest jajowato, okrągło, dziecinnie, niepoważnie jak dla mnie. Kompletnie nie pasuje do takiej sportowej stylistyki. Z kolei odpalam to auto, jadę, skręcam dynamicznie, przyspieszam, bawię się tym gazem, bawię się tym świetnym silnikiem naprawdę i mam z tego naprawdę wielką przyjemność. A z drugiej strony i tak bym wolał paroletnie BMW, gdzie wrażenia z jazdy miał moim zdaniem jeszcze lepsze, więc średnio bym powiedział, że mnie robiło.
Oj, to ja się z wami nie zgodzę. No mnie się tym autem jeździło fantastycznie. No to jak ono przyspiesza, to jest po prostu, no cały czas uśmiech na twarzy. No ono daje taką radość, jakiej jeszcze nie miałem w żadnym innym samochodzie. Pomimo że miałem te mocne auta, ale to przyspiesza w tak fantastyczny sposób, że tego się nie da opisać. Okej, no jest to Renault, więc ono się będzie psuło. Jest charakterystyczne, bo wygląda zupełnie inaczej niż wszystkie na drogach. Nie nadaje się do miasta, to prawda. I chodzi wszystko tak ociężale, ale kurczę, ono tak super przyspiesza, że mnie robi bardzo.
Program oglądali Państwo dzięki właścicielowi autotesto.pl, firmie sprawdzającej auta używane przed zakupem na terenie całej Polski.
Siemanko, witam was serdecznie, tutaj Brianik XD. Pamiętacie mój ostatni filmik? Symulator diety. Dzisiaj Sosnowskiemu nie pożyczę kawy. No przecież ile można sępić, no niech sobie w końcu kupi własną.